Cześć kochani, witajcie w kolejnym zdrapingu. Nie było mnie trochę, nie było nowych filmików, a to tylko dlatego, że byłem w Polsce i byłem w Turcji. Ktoś tam może coś tam gdzieś widział. I dzisiaj mam takie wyjątkowe zdrapki, bo zdrapki kupiła mi w Polsce siostra. I są to krzyżówka XXL dwa razy, extra linie raz, nawet jeszcze tego nie oglądałem wszystkiego, krzyżówka XL dwa razy, super linie dwa razy, szybkie zakupy dwa razy, trzy razy nawet, kieszonkowe dwa razy, lotek, czarny kot, kieszonkowe znowu, czarny kot, Lucky 7, pensja, Super Bank, i znowu Lucky 7, Super Bank, pensja, dwa razy premia i krzyżówka, normalna krzyżówka. O, normalna krzyżówka, normalna. Tak więc zaczynamy może od tych najmniejszych po złotówce. Zdrapki kosztowały 100 zł. I zobaczymy, czy to, że siostra mi je kupiła, czy przyniosą szczęście. Tak więc zaczynamy może od kieszonkowego, a tutaj musimy chyba znaleźć trzy takie same chyba, co? Zdrap kieszonkę, znajdź plik pieniędzy pod... Ok, to szukamy plików pieniędzy. Jest worek 5 zł, jest samolot, gwiazda i bank za stówę. No, czyli nic. Nic się nie udało wygrać. Drapiemy tak więc następny. Los, zegarek, stuwa i bank, wiśnie i gwiazda za 5 zł. No, nic się niestety nie udało, moi kochani. Dobra, teraz drapiemy czarnego kota za złotówkę i musimy znaleźć te trzy takie same kwoty, tak? I łapkę wygramy, znajdziemy, wygramy 7 zł. Jak znajdziemy czarnego kota, to będzie 13 zł. No, zobaczymy. 2 złote, 13 tysięcy.
13 zł, 13 zł, 2 zł i 2 zł. O, czyli jest 2 zł. Litery kontrolne to E, E, E. Czyli okazało się, że zdrapka była szczęśliwa. Sorry, że tak jakoś tak tutaj gadam trochę nie po kolei, ale jestem trochę już zmęczony. Teraz tak, znajdź słonia pod warstwą ścieralną i wygraj kwotę z pola wygrana. Dobra, to szukamy słonia. Puchacz, owca, krab i król. Królik, król. Poczekajcie, może trochę to bardziej tak o zrobię, co? Będziecie może lepiej widzieć. To czyli nic nie było. Kot szczęśliwy, ok, czarny, dobra, nie wygrany. To nie wygrany, to takie, to takie, ok. Dobra, drapiemy. 10 zł, 4 zł, 13 tysięcy, 13 tysięcy, 4 złote i 10 złotych. Czyli następny kot był nieszczęśliwy, czarny, nie przyniósł szczęścia, nieszczęśnik. Dobra, szukamy teraz znowu tutaj słonika. Puchacz, owca, ślimak i ryba. A wygralibyśmy 20 zł. No, ale niestety nic się nie udało to wygrać. Dobra, następna kieszonkowa. Samolot, truskawka, słońce i bank. Niestety nic. G, Z, W. Dobra. Gramy teraz premię. Co to musi być? Zdrap pola gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz dwa identyczne symbole, wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz trzy identyczne symbole, przypisaną wygraną mnożysz raz dwa. Wygrane sumują się. Sorry za te czytanie, ale już trudno mi się po niemiecku, po polsku czyta. Po tylu latach w Niemczech. Wybaczcie mi, proszę. Ach co, tak więc musimy znaleźć dwa identyczne. Tu mamy 7, arbuz i kwiat, czyli nic nie ma, pik, biedronka, moneta, kier, korona i worek, karo, biedronka i 7, Moneta, winogron i pik. Trefl, kier, śliwka, worek, podkowa i podkowa. A, to czyli dwa pole wygrywają. Zaraz tu je zdrapiemy i wygraliśmy 5 złotych. Uhuhu. To już jest 7 złotych. Zaraz sprawdzimy te jeszcze liczby może. Żeby nie było tak, że potem dam siostrze. A gdzie są te liczby? Upsala. Hej. Telefonie, nie spadaj. M. M, M. Ok, czyli jest 5 złotych. Super. Tak więc bierzemy się zaraz na następną tutaj zdrapywankę, żeby tu nie przeciągać, żebyście nie pousypiali mnie jeszcze, bo to by było już naprawdę przegięcie. 7 wiśnie i winogron. Czekajcie, muszę to przesunąć troszeczkę, bo mi zaraz spadnie. Ja nie wiem w ogóle, jak wy to nagrywacie. Jeżeli... Powiedzcie mi tak, jak wy to nagrywacie. Że tak fajnie wszystko od góry widać, bo ja naprawdę nie umiem sobie... Nie umiem do tego dojść. Tu na razie nic nie ma. No niestety nic nie ma. Pusta. Pusta. No niestety. Dobra, teraz szukamy. <clears throat> Jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb. Okej, dobra, już nic nie czytam, bo tu się zacznę zaraz jąkać. To mamy tak, 29 i 31, proszę Państwa. A jak? 32, przecież musi być z boku, nie? 09, 34, pensja. A pensję muszę znaleźć dwa razy. No na pewno znajdę dwa razy. 25 i 27. To czyli nie ma żadnej wygranej, no niestety. Drapiemy super wabank. A moja liczba to 12. Szukamy teraz dwunasteczki.
No i dwunastki nie mamy niestety. Ani nie mamy symbolu takiego tutaj z tymi dolarami. Wabank okazał się niestety nieszczęśliwy. Dobra, teraz szukamy Lucky 7. Drapiemy bonusa, jak będzie podkowa, to będzie 10 zł. No niestety nie mamy. No ja nie wiem, dzisiaj te zdrapki w ogóle są jakieś nieszczęśliwe polskie. Pierwszy raz drapię i nic mi się w ogóle do tej pory jeszcze nie udało wygrać, tylko te 6 zł. No ale ludzie. Nasze liczby to 13, 23, 22, 12, 29, 15, 18, 11, 21 i 13. O, 2 złote. 2 złote. 2 złote. I tyle zdrapek pustaków. To mamy 8 złotych. A wydaliśmy stówę. Pensja 13 i 16 wygrywają, proszę Państwa. A mamy tak. 8, 12, pensja 1, 18 i 30, czyli znowu nic. No. Tyle zdrapek, a żadnej porządnej wygranej do tej pory nie wygraliśmy. Nasze liczby to 29, 24, drapiemy lucky 7. 22, 15, 18, 12, 14, 11, 13 i 23, czyli nic. Na szczęście mamy tego jeszcze bonusa do drapania. I jak będzie podkowa, to wygramy 10 zł. No i jest podkowa, super, to przynajmniej jest jedno 10 zł. Teraz będziemy mieli 18 zł. Będziemy musieli czekać teraz pół roku, aż siostra będzie znowu do Polski jechać. Wymieni zdrapki J, J, J. Wymieni zdrapki i przywiezie nowe.
No bo tak to nie mam innej możliwości, żeby gdzieś je po prostu kupić. Szalone zakupy za 5 zł. Ok. Tak więc drapiemy bonus 1. Ale źle się drapie. Mamy portfel i worek, nic. Wygrywające liczby to 39, 13, 9, 31, proszę Państwa. Zobaczymy, co tutaj nam to da. A mamy. Ups, trochę za wysoko. 26, 12. Było blisko, no ale nie starczyło. 7, 37, 35, 18, 32, bliziutko, 23, 6 i 24. Czyli nic, proszę Państwa, nic. Następne szalone zakupy. Wydaje mi się, że nie będzie tych zakupów w ogóle. Za 16 zł to się tutaj nic nie kupi. Tak więc bonus, mamy worek. Bonus numer 2. Złoto. No niestety złota nie wygraliśmy. Moje liczby to 39, 30, 16 i 32. Zobaczymy zaraz, czy <clears throat> okażą się szczęśliwe. A mamy 29, 13, 37, 33, 18, 27, 21, 31, 26 i 38, czyli wszystkie liczby praktycznie były blisko, ale nie za blisko, żeby coś wygrać. Ostatnie szalone zakupy.
I chyba skończymy te drapanie po tych zakupach, bo tu są same krzyżówki. Ja jeszcze muszę wszystkie je tutaj sam podrapać, żebyście tutaj nie posypiali mi. W bonusie był portfel i 5 złotych. 5 złotych. Nie 50, nie 500, a 5. Moje liczby to 19, 31, 33 i 37. Oby okazały się szczęśliwe. Pierwsza liczba to <coughs> sorry, 29, 21, 18. Jak zwykle wszystko blisko, ale za daleko. 02, 34, 39, 6, 7, o, i 38, czyli nic. Nic. Krótkie podsumowanie tych milionów tutaj. Tu wygraliśmy 5 złotych. Tu wygraliśmy 2 złote. I tu wygraliśmy też... Ile tu wygraliśmy? A bonus, podkowa, dyszkę. O Jezu, jestem taki śpiący. Ale mówię, jeszcze zdrapię dla was i wrzucę na YouTube, żebyście mogli sobie oglądać i się na mnie powyżywać. Tak więc 2 złote, 12 złotych, 14 złotych, 19 złotych jak na razie. Kochani, na tym skończymy dzisiaj, bo tutaj są takie same krzyżówki i super linie. I może jak macie chęć, te super linie jeszcze podrapać, ale to długo trwa, mi się wydaje. Nie drapałem, nie wiem, ale mi się wydaje, że długo, bo oglądałem wasze wideo, to wy też tak drapaliście długo. Dziękuję wam za oglądanie. Jutro postaram się zdrapać Poddrapać te krzyżówki i zakończyć razem z Wami na wizji. Dzięki Wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie i wpiszcie mi w komentarzach, czym Wy te Wasze filmiki nagrywacie, że to tak z góry fajnie wygląda. Dziękuję, pozdrawiam. Życzę samych wygranych. Kocham, całuję, pa.